Zasada jest taka i proponuję, żebyś ją stosowała w życiu częściej. Najpierw myślimy, potem robimy. Wydaje mi się, że chciałabyś się jednak dużo rzeczy nauczyć, że więcej mógłbyś tego idealnie i chciałabyś
Witam, witam.
Chciałabym, żeby to telefon duży, ale znajdzie. Opowiadanie o tym, że jestem że wszyscy mają mięso na talerzu, to jest koniec mojego.
Witam, witam.
Ja
Witam, witam. Ogólnie chciałem tutaj podsumowanie zrobić w sprawie tego. Jak on się nazywa? A, Janusza Kupca. Takie już podsumowanie robię dzisiejszy dzień. Tego nie będę się już tam powtarzał tego typu. Takie podsumowanie tego typu. Yy, oglądałem jego gniota, co tam w ogóle yy, gadał o mnie, tego. Yy, pytacie się, dlaczego ja nie odpowiadam na jego zaczepki. Po pierwsze, po co? Po drugie, ja nie mam czasu na takie zabawy. Robić szumu jakiegoś bezsensownego szumu. Tak jak mówię, olałem sobie jego totalnie tą gadką. Po drugie, nie wiem, po co tą maskę założył. Jak wiadomo, każdy wie, jak wygląda ogólnie Janusz Kupiec. A dwa, po prostu hmm, dla mnie to jest takie szukanie guza. Po prostu yy, nagle jego nie było i teraz nagle się próbuje zabłysnąć. Janusz Kupiec, to jest moje takie podsumowanie. To, co ja tam oglądałem, ten jego filmik, coś tam pitolił trzy po trzy, przeproszeniem. Nie pokażę swojej twarzy. Nie wiem dlaczego, jak już wiadomo, jak on wygląda. Sam się spalił, ma pod manufakturą, pamiętacie. Moje podsumowanie tego, tego, że po co mam odpowiadać głupiej osobie.
To jest osoba nienormalna, która szuka fejmu, szuka wszystkiego. Tylko takim sposobem, że mnie zaczepia, myśli, że ja będę odpowiadał. Nie, ja z tego po pierwsze wyrosłem. Poważny się zrobiłem. Już nie ma coś takiego, jak kiedyś było. Na zaczepki atakowałem. Mam to gdzieś. Tego nie przyjmuję się. Dla, dla mnie to jest debil troszkę, przeproszeniem. Psychiczny debil. Bo sam zaczepia, a później się dziwi, że później on dostaje po dupie. Nie ja, tylko on. Ja podsumowałem jego, że po prostu szuka fejmu. W tym sensie, że o, trzeba tutaj komuś podbić się, trochę powkurzać, trochę zrobić jakiegoś zamieszania. Po pierwsze, ja z tego wyrosłem. Nie lubię, jak ktoś mnie zaczepia w takim sposobie, jak na przykład Boty Christ mnie zaczepiał. No i jakoś tego nie widać odpowiedzi na wezwanie freestyle'owe na punkty. To jest właśnie przykład tego. Po prostu Janusz Kupiec próbuje, jak to powiedzieć, próbuje odnaleźć się tak jak kiedyś odnalazł się, ale to jest już, on jest i tak spalony, ten Janusz Kupiec, jak na to mówi Balero, <laughs> tego typu, jeszcze do tego maskę zakłada, nie wiem po co. Chyba fluni się do kamery.
Okazaliśmy o tym
Co? O, właśnie tutaj Janusz niech sobie pracę znajdzie, bezrobotny menel, wrzucony z D H L-u. Od dziś ma do tego ubaw. <laughs> No właśnie tutaj jedna osoba mi tu napisała. Po prostu mnie to nie interesuje. Takie zachowanie jego, bo to jest trochę niepoważne z punktu widzenia mojego, że chłop tyle lat, a interesuje się takim, żeby komuś się podbić, komuś tam tego. To jest dla mnie po prostu człowiek spalony już od dawna.
Jest co najmniej
Po prostu Janusz Kupiec dał yy, no, no, nogę. Po pierwsze on się spalił, po drugie próbuje się tu pokazać, że on jest królem tego. No właśnie zbytnio tutaj e, <laughs> ludzie zbytnio jego nie traktują poważnie, zauważyłem. Szczególnie na wykopie widziałem, jak tam parę osób się komentowało, że po co zakłada tą maskę, jak wiadomo jak on wygląda.
Tego, nie wiem, no próbuję, Janusz Kupiec próbuje się podbić, w takim sensie pokazać, że on jest lepszy. Czym? Tym, że, że mnie tutaj yy, dokucza, że tutaj mi coś robi. No właśnie. To jest właśnie to. I ile zarabiasz? To nie jest ważne, ile zarabiam. Dobra. Dobra, kończmy ten temat, bo nie, nie chcę się rozgadywać w sprawie tego Janusza Kupca, po prostu jest chłop spalony. On się tam waflunił, widziałem właśnie, no, oglądałem z tą maską jego. Chłop tyle lat ma, po prostu zachowuje się jak dzieciak. Dzieciak jest bardziej poważniejszy niż on. Takim sposobem. Po prostu dla mnie trochę szkoda jego, że on się tak popisuje, próbuje pokazać wszystkim tylko, że on jest lepszy. Jakby był lepszy, to by nie było, że spierdzielił z internetu szybko i na temat. On po prostu żył moim światem. To jest jakiś psychol, który nie ma swojego życia, tylko ży- żył naszym światem. To znaczy psychole mają coś nie tak. Taka jest prawda, bo ja, pamiętacie, jak robiłem coś, gotowanie czy coś, on to, to samo kopiował, troszkę zmieniał. Żył takim naszym światem. Janusz Kupiec nie miał swojego życia. Ale było i minęło. Na zaczepki nie odpowiadam, bo to nie ma sensu robić z siebie debila, jak on robi z tą maską i z tym komentowaniem ogólnie, bo to jest jego komentowanie, to jest dziecinne ogólnie. Dlatego tak mówię, no Janusz Kupiec się spalił, na wykopie też tam widziałem, jak ludzie pisali o tym, o nim, że jesteś chłopiec spalony, że po prostu po co zakładasz tą maskę, jak każdy wie o tym, jak ty wyglądasz. Sam się spala. A jak ktoś jest taki psychiczny i niezdolny pokazać swoje zachowanie, tak jest, że ludzie później jego komentują głupio. Ale co tam powiedzieć. No dobra, kończmy temat w sprawie Janusza Kupca. To jest moje podsumowanie na ten temat. Na i to tego typu głupich hejtów, czy głupie tamtego, mam to koło gdzieś, koło dupy, przepraszam już jak już tego. Ja na zaczepki w ogóle nie startuję, bo po pierwsze jak z tego wyrosłem, z tych zabaw, zaczepki, disowanie czy hejtowanie, bo to jest dziecinna zabawa. A Janusz Kupiec widzę, że Jeszcze się nie obudził, jeszcze nie, nie dorósł do swojego wieku i się bawi takim, takim sposobem. Jego broszka, nie moja. To jest takie moje podsumowanie tego typu. Chyba to wszystko o nim. Jak jeszcze macie jakieś pytania w sprawie Janusza Kupca, to walczę, bo ja zaraz będę uciekać. A, ogólnie nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Pamiętacie ten wywiad pod manufakturą? On próbował mnie ośmieszyć. A się okazało, że po prostu ja jego ośmieszyłem. Trzeba myśleć właśnie to, trzeba całe życie myśleć. Jak tu zrobić, bo żeby zniszczyć tą osobę, wystarczy jeden kroczek, pomyślenie, żeby to udało się zrobić. On sam się ośmieszył pod manufakturą, nie że mnie ośmieszył, tylko sam siebie się ośmieszył. I to jest chyba wszystko w sprawie Janusza Kupca. Po prostu jego zachowanie to jest dziecinne, zaczepki jakieś tego. No ja go ośmieszyłem pod manufakturą. Przecież to widać, jak cholera. Coś jeszcze chciałem powiedzieć, bo wyleciało mi z głowy. To jest moje podsumowanie na ten temat, że to nie jest warte świeczki robić dymy w necie. Jak Janusz Kupiec tak próbuje dymy robić, no ale nie złamie mnie takim sposobem już. Nauczyłem się jedno, nie zwracać w ogóle uwagi na takich debili psychicznych, przeproszeniem, którzy myślą, że takim sposobem mnie kurzą czy coś. Taka jest prawda, nie ma co tutaj się oszukiwać co i jak. Po prostu on sam się sprzedał i próbuje zatuszować sobie to to. No i za, zaczepia mnie, ale mam to gdzieś, przeproszenie, nie mam zamiaru odpowiadać na jakieś gówna, które jest niewarte świeczki odpowiadać, to jest tylko zabawą dla niego, a dla mnie to już, już to jest nudne i śmieszne. Kiedyś można było porobić coś takiego, a teraz już nie. Ja jestem spokojny, wyciszony, mam rodzinę i to jest ważne właśnie, a nie słuch na zaczepki jakieś. No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku. Benz.